No cześć! Czy czujecie już ten wiosenny przypływ energii? Ja tak, ale chyba nie tylko dzięki pięknej pogodzie. Oczywiście słoneczna aura jest bardzo miła, ale przyjemność wynika także z nostalgii płynącej z ogrywania pierwszego Test Drive Unlimited. Powód tego powrotu jest bardzo prosty. Nadchodzi nowa część Test Drive'a, a ja bardzo chętnie przypomnę sobie, dlaczego w dzieciństwie tak bardzo zaimponowało mi pierwsze Unlimited, a gdy już wyjdzie nowa część, to będziemy mogli ocenić, czy dorównuje swojemu starszemu odpowiednikowi. Zapraszam serdecznie do retro wspominek z gry Test Drive Unlimited. A na początek chcę podziękować osobom, które subskrybują mój kanał. Nieraz już mówiłem, jak ogromną motywacją do tworzenia materiałów jest wasza aktywność. I choć nie mogę wam zagwarantować regularnych publikacji, to bardzo mi zależy na prowadzeniu tego kanału, więc chciałbym, aby choć raz w miesiącu pojawił się tutaj materiał. Będę więc wdzięczny za wasze dalsze wsparcie. A może po prostu rzucić to wszystko i pojechać na Oahu? Hmm, a w zasadzie to polecieć. Tak właśnie postanowił nasz bohater bądź bohaterka. Możliwe, że wyjechało za lepszym życiem. Być może przed czymś ucieka. Być może po prostu chce się przeprowadzić. Nie wiemy nic o przeszłości naszego protagonisty. Jedyne, co zdradza jego motywację, jest sen o szybkich samochodach oraz wyścigach po całych Hawajach. Możliwe, że twórcy nie chcieli za dużo mówić o naszej postaci, abyśmy mogli się z nią identyfikować. Byłoby to w pełni zrozumiałe. Była to bowiem gra skupiona na rozgrywce multiplayerowej. Na początku gry wybieramy postać, którą będziemy kierować. Gra posiada nawet edytor postaci, który umożliwia delikatną personalizację. Następnie lądujemy na wyspie i od razu rzucamy się w wir spraw organizacyjnych, co dodaje nutkę realizmu do gry, jednocześnie będąc niezłym samouczkiem. Na początek musimy wypożyczyć samochód. To logiczne, bo przecież musimy jakoś przemieszczać się po mapie. Po wybraniu swojego tymczasowego cacka musimy rozejrzeć się za mieszkaniem. Odwiedzamy więc agentkę nieruchomości, aby zobaczyć dostępne oferty. A ponieważ przyjeżdżamy z wypchanym portfelem, to od razu możemy kupić wybraną nieruchomość. Jest oczywiście możliwość obejrzenia lokalu przed zakupem. Klawo. Zakup mieszkania to także dostęp do garażu, co doprowadza nas do kolejnej czynności, czyli zakupu samochodu. I gra znowu robi coś inaczej. Zamiast pokazywać nam dostępne do zakupu startery, tak robi to większość gier, mamy możliwość odwiedzenia salonów kilku producentów aut. Salony znajdują się fizycznie na mapie, jak w prawdziwym życiu. Po odwiedzeniu kilku możemy wreszcie zakupić nasze pierwsze autko na własność. Na początek będzie jak znalazł.
Okej, wszystkie sprawy załatwione, no to ruszamy w trasę. Jedziemy więc do pierwszego wyścigu, w którym możemy zapoznać się z podstawowymi zasadami w grze. A po przejściu tego wyścigu Oahu w zasadzie stoi dla nas otworem. I teraz my decydujemy, co dalej. Otwieramy więc po raz pierwszy ogromną mapę świata. Muszę przyznać, że rozmiar tej mapy nawet do dziś imponuje. Około tysiąc sześćset kilometrów dróg do przejechania. Okrążenie całej wyspy zajmuje około czterdzieści minut i to nawet w najszybszych pojazdach dostępnych w grze. Niestety cierpi na tym mocno szczegółowość. Honolulu, czyli główne miasto na wyspie, wygląda wiarygodnie. Jednak gdy tylko zjedziemy z miejskiego klimatu, to czuć tutaj niestety głównie nudę i ogólną powtarzalność. Niektóre budynki w grze zobaczymy nawet kilkadziesiąt razy, co po jakimś czasie mocno uderza i wybija z imersji. Ponadto w grze brakuje wielu zabytków i obiektów. Prawdopodobnie zadecydowały tutaj kwestie licencyjne. Należy pamiętać, że to pełnoletnia gra i ograniczenia sprzętowe musiały się dawać mocno we znaki. Całe szczęście gra stara się wykorzystać rozmiar swojej mapy. Na początku zaczyna się dość niewinnie. Poznajemy dostępne tryby gry. Dostępne są klasyczne wyścigi z punktami kontrolnymi na okrążenia i z punktu A do B. Dostępne są też zwyczajne czasówki. Są też wyzwania osiągania danej prędkości, zarówno z fotoradarami, które pokonujemy w dowolnej kolejności, jak i prostsze zawody, które wymagają po prostu rozpędzenia się do danej prędkości. Czekaj, a co to?
Dzięki, że chcesz mnie zabrać. Robiłam zakupy i padam z nóg.
To chyba jedna z tych rzeczy, które sprawiają, że gra ma swój unikalny klimat. W mieście znajdują się bowiem modelki. Potrzebują one pilnej podwózki do różnych miejsc. Oczywiście liczy się czas, bowiem te strasznie się gdzieś śpieszą. Ale to nie wszystko. Aby wożenie ich nie stało się zwykłą czasówką, dodano pasek bezpiecznej jazdy. Jeśli będziemy się zderzać z pojazdami lub wyjeżdżać poza jezdnię, to nasza pasażerka bardzo chętnie to skomentuje.
Ty robisz bardzo niebezpieczne rzeczy tutaj.
Jeśli przeszarżujemy, to podróż zakończy się przedwcześnie.
Basta, wysiadam natychmiast. Zatrzymaj samochód.
Natomiast jeśli nam się uda, zamiast kasy na paliwo dostaniemy vouchery do wykorzystania w sklepach z ubraniami. Serio, możliwe, że ma to jakiś sens. W końcu który dżentelmen przyjąłby pieniądze od tych piękności? A co jeśli gustujemy w dłuższych podróżach? W takim razie na mapie dostępne są analogiczne zawody z autostopowiczami. Te w przeciwieństwie do wożenia koleżanek przenoszą się na peryferię i odludzia. Trasy są tutaj o wiele dłuższe, pozostałe zasady i nagrody pozostają bez zmian. A jeśli nam mało, to uprzejmie donoszę, że dostępne są też dodatkowe wariacje na temat czasówek. Na przykład wożenie paczek. O, zobaczcie, twórcy umieścili paczuszkę na miejscu pasażera. Podejście do szczegółów godne uwagi.
Nagrody w tym trybie są bardzo wysokie, aż człowiek zastanawia się, co my w zasadzie przewozimy. Z wielu względów dużo ciekawszym wydaje się jednak wożenie aut. Naszym zadaniem jest dowiezienie pojazdu do wskazanego miejsca. To dobra okazja na przejechanie się różnorodnym zestawem autek, a i tutaj zarobki są bardzo atrakcyjne. Największą zabawą w tym trybie jest fakt, że twórcy zastosowali sprytną psychologiczną sztuczkę. W tym trybie nie ma żadnego limitu czasu, możemy jechać więc w swoim tempie. Należy jednak pamiętać, że jedziemy najczęściej super szybkim pojazdem, którego rozpędzenie do setki zajmuje często poniżej czterech sekund, a dystanse liczone są w dziesiątkach kilometrów. Każde zjechanie z trasy lub wypadek odejmuje nam sporą część nagrody. Czy będziemy więc jechać ostrożnie, żeby nie stracić kasy? Czy wciśniemy gaz do dechy? W zasadzie to decyzja należy do nas. Ogólnie nie będąc ostrożnymi, możemy mieć do czynienia z lokalną policją. S I policji jest tutaj fatalne. Rzadko kiedy dochodzi do jakiegoś ciekawego pościgu, a najczęściej policja po prostu próbuje za nami nadążyć. Na najwyższym poziomie pościgu może zostać nasłana blokada, którą trzeba za wszelką cenę ominąć. W przeciwnym razie prawie na pewno zostaniemy złapani i zmuszeni do zapłaty potężnego mandatu. Aby te wyścigi i czasówki nie znudziły nam się za bardzo, twórcy wprowadzili kilka prostych modyfikacji, aby urozmaicić zabawę. Na przykład niektóre zawody odbywają się bez ruchu ulicznego. Występują także zawody, w których nie ma punktów kontrolnych. Możemy więc pokonać trasę po swojemu. Czasami checkpointy są ustawione bardzo luźno, co pozwala na nieco ścinania. Same wyścigi także lubią czymś zaskoczyć. Na przykład w niektórych zawodach zastosowano zasadę eliminacji najsłabszego zawodnika. Występują też zawody jeden na jednego, które skupiają się na pojedynczym oponencie. Niby to nic nowego, bo te tryby znamy już z innych gier. Niemniej miło, że tutaj się znalazły. Aby zachęcić gracza do konsumpcjonizmu wszelakiego, czyli zakupu aut i domów dających miejsca w garażu, wiele zawodów będzie wymagało od nas określonego wozu, na przykład określonej marki. Zachęca to do budowania swojej kolekcji, ale co ważne, wcale do tego nie zmusza. Możemy w końcu skorzystać z wypożyczalni, która udostępni nam pojazd za drobną opłatą. Niektóre zawody wymagają także określonej klasy osiągów, aby podjąć próbę wyważenia rywalizacji. I to wyszło bardzo słabo. W grze zabrakło bowiem wyboru poziomu trudności komputera. W związku z tym niektóre zawody były bardzo proste. Z drugiej strony zdarzały się też nieco trudniejsze zawody, które wymagały nieco powtarzania. Było to jednak zdecydowanie za rzadko, a nawet zawody takie jak około godzinny wyścig wokół całej wyspy nie sprawia żadnego wyzwania. Szkoda. Możemy za to wybrać styl prowadzenia pojazdów.
Dostępny jest casualowy styl z asystą. W tym trybie mamy pełną kontrolę trakcji i najbardziej arcade'owy styl jazdy. Dobry dla osób, które chcą po prostu dobrze się bawić. Dostępny jest też tryb sportowy, który dopuszcza nieco poślizgu, chroniąc przed zwróceniem się w kierunku hawajskich palm. Symulacyjne sznyty znajdziemy natomiast w trybie Hypersport, który posiada już pewne cechy symulacji prowadzenia pojazdów. Należy uważać przy dodawaniu gazu, szczególnie przy ruszaniu. Oznacza to więc idealne wyważenie między arcade a symulacją, ale też to, że pojeździć w test drive może w zasadzie każdy. A jeździć jest zdecydowanie czym. W grze znajdziemy całkiem sporo pojazdów. Po zainstalowaniu dodatku Multipack w grze dostępne jest ponad sto pięćdziesiąt samochodów oraz motocyklów z całego świata. Praktycznie nie brakuje tych najbardziej rozpoznawalnych marek, które w tamtych czasach były na topie. Brakuje nieco legend takich jak Toyota czy B M W, a auta Porsche zostały wprowadzone za pomocą marki tuningowej Ruf. Z drugiej strony twórcy uwzględnili mnóstwo marek egzotycznych dla gier wyścigowych. Spyker, Noble czy chociażby T V R oraz ponieważ Hawaje to przecież stan U S A, to występują marki amerykańskie, takie jak Silen, Sail, yy, Silen, Selin, Chrysler czy Pontiac. Jest więc różnorodnie, a ponadto dostępne są też motocykle, które dodają dodatkowego urozmaicenia. Twórcy nie zapomnieli także o tunerach, którzy z chęcią podniosą wydajność swojego pojazdu. I choć brakuje tu możliwości wyboru konkretnych części, to jednak dzięki parametrom po prawej stronie możemy w łatwy sposób ustalić, jak bardzo poprawiają się osiągi naszego wozu. Należy jednak dobierać te pakiety z rozwagą, bowiem w ten sposób możemy przenieść autko do wyższej klasy. Po ukończeniu konkretnego wyścigu odblokujemy też możliwość pomalowania swojego samochodu, oczywiście za drobną opłatą. Przejdźmy dalej i porozmawiajmy o grafice. Ta zestarzała się z godnością, choć nie bez problemów. Przede wszystkim dużym plusem jest fakt, że gra może działać w rozdzielczości cztery K, co sprawia, że interfejs gry oraz tekstury mają natywną rozdzielczość monitora. Samochody są odwzorowane z bardzo dużą jak na tamte czasy szczegółowością, łącznie z elementami kokpitu oraz odbiciami w lusterkach. Sam klimat Hawajów został oddany w miarę prawidłowo. Pomagają w tym filtry obrazu, które dodają tropikalnego klimaciku. Szczególnie imponowały podmuchujące na wietrze liście.
Niestety gra posiada bardzo niski dystans rysowania, co oznacza, że wiele elementów doczytuje się w locie na naszych oczach. Widoczki w oddali wyglądają okropnie, ale i elementy znajdujące się blisko wyglądają różnie. Coś dziwnego dzieje się z krzaczkami, które wywołują mdłości swoim zmniejszaniem się podczas jazdy. Największym problemem okazują się być niedoczytujące się tekstury tak zwanych trafików, czyli samochodów ruchu ulicznego oraz policji. Problem ten występuje rzadko, ale utrudnia zdecydowanie ukończenie niektórych zawodów. Ogólnie same trafiki bardzo szaleją, bardzo zmieniają pasy, czasem zdarza im się też jazda pod prąd. Możliwe, że to problem powiązany z obecną mocą komputerów, bo nie pamiętam takich sytuacji z przeszłości. Jeśli chodzi o dźwięk, to jest tutaj całkiem ok. Na początek co wyszło dobrze. Dźwięki silnika są różnorodne i wiarygodne. Co bardzo fajne, dźwięk jest odpowiednio dostosowany, nawet do wybranej kamery, a ponadto zmienia się, gdy w pojeździe zostaną otwarte okna. Szacun, że twórcom chciało się ogarniać nawet takie drobne rzeczy. Gra posiada całkiem przyjemny, ale bardzo skromny soundtrack, ale jest coś, co wyszło śmiesznie. Zobaczcie sami.
Buongiorno. Moje torby bardzo ciężkie, ja zmęczona. Czy możliwe, żeby mnie zabrać? Moja przyjaciółka, ona mieszka blisko.
Aloha, człowieku. Byłoby nieźle, gdyby się dało mnie zawieźć do kury. Jest szansa na podwózkę?
Mogę na ciebie liczyć? Mam tu małą przesyłkę, którą trzeba dostarczyć mojemu znajomemu. Rozumiesz? Żadnych przygód z policją.
Czy to jest życiowa rola Jarosława Boberka? Być może. Dubbing w grze jest strasznie nieporadny. Czasami za cichy, czasami za głośny. Ogólnie wszystkie postaci w grze reprezentowane są przez dwie osoby i to bardzo uderza. Jak słyszycie, wyszło to bardzo słabo. Ja jednak postanowiłem zostawić polską ścieżkę dźwiękową, bo po prostu bawiła mnie swoją tandetnością, zwłaszcza gdy gra zmuszała aktorów do zrobienia czegoś dziwnego.
Daj se luz, aż tak bardzo mi się nie śpieszy.
Więc i nawet ten kiepski dubbing wywoływał u mnie nutkę nostalgii.
Wow!
No dobra, zadajmy sobie pytanie, czemu w zasadzie ta gra jest niby taka dobra? Należy pamiętać, że do starszych gier, które ogrywaliśmy już w przeszłości, podchodzimy z ogromną dozą nostalgii. Problemem jest to, że nostalgia jest tylko chwilowym pociągiem napędowym do grania w starszą gierkę. Aby przejść jakąś grę, musi być ona po prostu bardzo grywalna, przynajmniej w naszej opinii. I śpieszę, żeby powiedzieć, że moim zdaniem pierwszy Test Drive Unlimited jest taką grą. Jazda samochodami i motocyklami jest w tej grze bardzo przyjemnie arcade'owa.
Sprawia delikatne wyzwanie, lecz jest dopasowana do szerokiego grona graczy. Różne warianty czy tryby gry nie pozwalają się nudzić, a twórcy zawsze starają się, żeby większość wyścigów miała jakąś cechę, dzięki której dane zawody są w choć minimalnym stopniu wyjątkowe. Ponadto gra posiada unikalny klimat, który zestawia realistyczną jak na te czasy grafikę z miejscem pełnym absurdalnego luksusu, gdzie naszym największym zmartwieniem jest wykupywanie kolejnych apartamentów, aby mieć miejsce na kolejne autka w garażu. Obecnie gry tworzy się trochę inaczej. Wystarczy spojrzeć na interpretację Oahu's The Crew Motorfest. Gry z otwartym światem chętniej uciekają obecnie w kierunku festiwalów, które w wygodny sposób usprawiedliwiają, dlaczego dane miejsce stało się nagle centrum wyścigowym. Dziś niewiele twórców zdecydowałoby się na stworzenie takiej gry, a Test Drive Unlimited mogłoby być grą nawet dziesięć na dziesięć, gdyby nie drobne braki, nieco bardziej różnorodna mapa, poprawki w grafice, dodatkowe ciekawe zajęcia na wyspie zachęcające do dalszej eksploracji, poziom S I wyższy i konfigurowalny, a mielibyśmy do czynienia z jedną z najlepszych gier wyścigowych, będąc dodatkowo tytułem, który przecierał szlaki, jeśli chodzi o gry M M O. Za życia serwerów gra posiadała wiele możliwości online, takich jak wspólna zabawa na otwartym świecie, możliwość tworzenia klubów, czy nawet handlowanie samochodami. W swoich czasach Test Drive Unlimited było jedną z pierwszych gier wyścigowych, które stawiały tak bardzo na rozgrywkę sieciową. I szkoda, że multiplayer gry Test Drive Unlimited jest już dawno niedostępny, a nawet społecznościowe serwery przeniosły się do nowszej części tej serii. Dostępne są też modyfikacje do gry. Największa z nich, czyli T D U Platinum, dodaje do gry aż osiemset osiemdziesiąt samochodów. Dodaje też nowe warunki pogodowe, piosenki do soundtracka, czy nawet poprawkę fizyki pojazdów. Trudno więc będzie stwierdzić, że społeczność nie zakochała się w tym oryginalnym, a zarazem unikalnym doświadczeniem. A recenzenci byli zgodni, że mamy do czynienia po prostu z grą, która sprawia mnóstwo frajdy. O tym, co było dalej, co poprawiło, a co zepsuło Test Drive Unlimited dwa, dowiecie się kiedyś na moim kanale. Dlatego warto zostawić subskrypcję, jeśli jesteście tym zainteresowani. A tymczasem dajcie znać, jakie macie wspomnienia z pierwszym Test Drive Unlimited. Dla mnie był to przyjemny powrót i cieszę się, że mój napęd U S B jeszcze działa, pozwalając mi na ogranie tej perełki. Dziękuję, że byliście. Pa!